Babcia miesza w garze, para bije w sufit. Mówi, chodź tu, synek, przestań się już dusić. Na podwórku cisza, w T V jadą liczby, a tu w kuchni magia, niepotrzebne igły. Kwarantanna w klapkach, dres i stary dżem. W chlebaku dwa ogórki z neta, tani schemat. W maskach całe miasto, wszyscy w jednym stresie, a u babci w chacie kiszą się bakterie. Czosnek jak granaty, chrzan pali jak gaz, kiełbasa jak naboje, wrzuca je na raz. Mówi, to mój patent, dawno przed tą modą, jak mnie grypa brała, to ją brałam głodem. Żurek babci szczepionką na koronawirusa. Parą z talerza wypędza każdy strach z płuc. Łyżka po łyżce, aż ci zniknie cały dół. Jak wypijesz do końca, nie dogoni cię już nic mu. Sąsiad z apteczką, tabletka, syrop, spray.
Babcia, zostaw to dziecko.
Chodź na chleb i klej. Zakwas jak eliksir, stoi rok na szafce. Patrzy w ten słoik jak w jakąś tajną fiolkę. Ziemniak w mundurku, jajko jak medal. Jakbym dostał order, nie choruj od generał. Kiedyś też był wirus inny, ale swój.
Przeżył każdy z miską.
Został wtedy mój.
Żurek babci szczepionką na koronawirusa. Nie wiem, co w tym siedzi, probiotyk czy co. Może sama wiara, że ktoś stoi tu tuż nad łóżkiem, nad głową, nad tym całym bólem i dmucha w łyżkę, zanim znowu ją ruszę.